Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jestem z panem Januszem i z panią Magdą.
Cześć.
Cześć, Janusz Perisk, właściciel Perfect Study Work Travel. To ja jestem odpowiedzialny za wysłanie Darii na drugi koniec świata.
Dokładnie.
Cieszę się, że wróciła, że możemy rozmawiać po jej powrocie. To jest moja córka Magda, która też była uczestniczką tego programu w roku dwa tysiące trzynaście czternaście, a od wielu lat pracuje ze mną, pomagając mi w przygotowaniu kolejnych uczestników do programu wymiany.
trzynaście, czternaście.
No więc bardzo dużo z Was miało mnóstwo pytań o wymianę i ja niby wcześniej tam odpowiadałam w filmiku, ale wiadomo, nikt nie odpowie na to lepiej niż profesjonaliści. Dlatego zapytałam Was na Instagramie, jakie macie głównie pytania o wymianę i teraz postaram się Wam pomóc i na nie odpowiedzieć. Pierwsze pytanie, gdzie trzeba się zgłosić na taką wymianę oraz jaką organizację Państwo polecają?
Jest dużo możliwości, także jeśli chcecie pojechać na wymianę, sprawdźcie dokładnie wszystkie możliwości, które są i wybierzcie tę, która według Was jest najlepsza. Najważniejsze jest to, że nie możecie pojechać na taką wymianę samodzielnie. Jeśli ktoś z Was ma wujka, ciocię w Stanach, to nie może pojechać do wujka, cioci i chodzić do miejscowej szkoły na warunkach takich, jakie my oferujemy podczas wymiany. Ponieważ na wymianę można jechać tylko, jeśli jest ona organizowana przez Departament Stanu Stanów Zjednoczonych. My zajmujemy się tą, tym programem wymiany od dwudziestu sześciu lat, Magda od siedmiu.
Ja od siedmiu.
Przez ten czas mieliśmy możliwość sprawdzenia pracy z wieloma fundacjami i wybraliśmy te, które są najlepsze i pracujemy z najlepszymi fundacjami w Stanach już od kilkunastu lat. Także u nas wybór fundacji jest dosyć duży. Natomiast pamiętajcie, żeby jeśli chcecie jechać na program wymiany kulturowej J jeden, który jest dofinansowany przez rząd amerykański, musicie to zrobić przez organizację, która tym się zajmuje w Polsce, a współpracuje z Fundacją Amerykańską. Jedną z takich fundacji, z takich organizacji jest Perfect. Sprawdźcie inne. Mam nadzieję, że wrócicie do nas.
Następne pytanie. Czym zajmuje się dokładnie organizacja, a co trzeba ogarnąć samemu jadąc na taką wymianę?
Organizacja zajmuje się promowaniem tego typu programu w Polsce. Sprawdzamy, czy kandydat spełnia warunki. Pomagamy mu w wyborze fundacji, w wyborze programu, pomagamy w wypełnieniu aplikacji. Zajmujemy się wszystkimi rzeczami, które są po naszej stronie w Polsce. To znaczy rekrutacją, sprawdzaniem kryteriów, pomocą w wypełnianiu aplikacji, robimy wywiad, test językowy, pomagamy też w procedurze wizowania i my jesteśmy polskim partnerem Fundacji Amerykańskiej, czyli przez nas idzie cała procedura w Polsce. Potem jak uczeń jest na wymianie, nasza praca nie kończy się, jak uczeń wyjeżdża, tylko jeszcze ciągle jesteśmy do jego pomocy, pomagamy rodzicom podczas kiedy uczeń jest na wymianie.
Samodzielnie tak naprawdę organizuje się bilet lotniczy w sumie z takich większych rzeczy.
Też możemy w tym pomóc, ale fizycznie my nie wykupujemy biletów, ani nie narzucamy swoich biletów, żeby uczestnicy kupowali je u nas.
To pytanie było zadawane tysiące razy. Ile trzeba mieć minimum lat, żeby wyjechać na wymianę i czy jest jakaś granica taka, że na przykład jak ma się osiemnaście, to już jest się za starym na wymianę?
Generalnie macie czas do momentu, jak macie osiemnaście i pół lat. Czyli nie możecie mieć więcej niż osiemnaście i pół lat w momencie wyjazdu do Stanów Zjednoczonych. Na wizie.
Tak, limit wieku liczy się od momentu wyjazdu do Stanów, od momentu, kiedy przekraczacie granicę ze Stanów Zjednoczonych. Minimum piętnaście lat w momencie wjazdu do Stanów i maksymalnie osiemnaście i pół roku w momencie wjazdu do Stanów.
Moim zdaniem najbardziej optymalny wiek, żeby wyjechać, to szesnaście siedemnaście lat.
Ja wyjechałam mając szesnaście lat i myślę, że to był w sumie dobry wiek dla mnie. Jaki poziom angielskiego jest wymagany, aby lecieć na wymianę i czy osoba, która totalnie tego języka nie umie albo ma naprawdę duże problemy, powinna na taką wymianę lecieć?
To jest bardzo subiektywne w ogóle, to kompletnie nie radzę sobie z językiem i często moje doświadczenie jest takie, że wy, sobie, wy mówicie, że kompletnie sobie z językiem nie radzicie, a potem normalnie przeprowadzam całe interwiu z wami po angielsku i odpowiadacie na wszystkie pytania. Generalnie kompletnie nie radzę sobie z językiem, to znaczy nie rozumiem nic, nie umiem powiedzieć kompletnie nic.
Na ten program jadą Włosi, Hiszpanie, Brazylijczycy, którzy nie mówią kompletnie nic. Ja nie wiem, jak oni zdają test językowy, ale zdają. I potem w szkole pytają się o godzinę hour, hour, nawet nie potrafią powiedzieć what time is it. Jak oni się znaleźli na wymianie, nie wiem. Mimo to po dwóch miesiącach już swobodnie działają. Wszyscy polscy uczniowie, z którymi mamy kontakt, nawet jeśli mówią, no ja nie wiem, czy ja sobie poradzę, radzą sobie bardzo dobrze.
W momencie, kiedy też podejmujecie decyzję o wymianie, to ważne jest ustawienie sobie priorytetów. Czyli ten rok, kiedy ja się przygotowuję do, do wyjazdu, to jest właśnie czas na szlifowanie angielskiego, zwłaszcza jeśli wasz angielski no, rzeczywiście jest nie najlepszy. To jest czas, żeby rzeczywiście priorytetowo potraktować wypełnienie aplikacji i jakby przygotowanie w ogóle do tego wyjazdu. Jeśli chodzi o poziom, ciężko mi powiedzieć, jaki konkretnie poziom jest ważny, natomiast no, możecie też poszukać w internecie, zawsze trzeba zdać test E L T I S. I wymagana liczba punktów u nas to jest bodajże trzydzieści dwa punkty na pięćdziesiąt.
Także limit jest dosyć niski. Nie martwcie się, jeśli nie uda Wam się zdać tego testu za pierwszym razem. Możecie go zdawać drugi, nawet trzeci raz, ale mało,
No i bez przesady. <laughs> Drugi raz
ale,
Dadzą radę.
jeszcze.
ale mało kto podchodzi do testu drugi raz.
To jest test, który bardziej sprawdza, jak wy sobie poradzicie właśnie w szkole amerykańskiej. Czyli to są testy i fragmenty yy, na przykład słuchania z jakichś przedmiotów, z jakichś lekcji. Jak są czytania, to też takie bardziej przedmiotowe czy naukowe.
Także nie bójcie się, skontaktujcie się z nami. Możemy sprawdzić podczas krótkiej rozmowy Wasz poziom znajomości języka, doradzić, jak ten poziom znajomości języka podnieść. Dobrym przygotowaniem do takiego wyjazdu jest na przykład wcześniejszy wyjazd wakacyjny, gdzieś na dwa tygodnie do szkoły językowej w Anglii, w Irlandii, na Malcie. Takie programy też oferujemy.
To jest bardzo dobry wstęp, żeby się przygotować.
Czy ciężko jest się dostać na wymianę i jak ten właśnie test wygląda?
Okej, no to o teście chyba powiedziałam.
Tak.
Jakby były jakieś dalsze pytania, to tam dalej podrzucę odpowiedzi. Natomiast jeśli chodzi, czy ciężko się dostać, no nie. Trzeba przejść rozmowę wstępną ze mną. Czyli jeśli będziecie czarujący, uroczy, przekonujący i tak dalej, to, to raczej nie ma z tym problemu. Na co ja zawsze patrzę? Ja patrzę na to, czy jesteście w stanie dostosować się do wymogów programu J jeden, programu J jeden. Bo jest to program tańszy, najtańszy w sumie, jaki e, istnieje, jeśli chodzi o wymianę kulturową ze Stanami Zjednoczonymi. Natomiast przez to, że on jest najtańszy, to są pewne wymogi takie, że na przykład to rodzina wybiera was, a nie wy ją. Rodzina może mieszkać w mniejszym domku niż wasz. Rodzina może mieć inne zainteresowanie niż wy i wy musicie się do tego dostosować. Zastanówcie się nad tym, czy jesteście w stanie się dostosować do wszystkiego, do tego, co niekoniecznie będzie takie, jak wam się wydaje. I druga sprawa, czy jesteście w stanie wyjechać na rok, zostawić tutaj, rozstać się z rodziną na rok i, no i spełniać wasze marzenia, ale wiadomo, że no to jest po drugi koniec świata, prawda?
Chętnie przyjmujemy do programu osoby, które są otwarte, które są ciekawe świata, które są samodzielne, które chcą przeżyć coś innego. To jest inne życie, ponieważ jedziecie do innej rodziny, innego kraju, e, mówicie w innym języku, uczycie się w całkiem innym systemie szkolnym. E, to wszystko przechodzicie przez rok. To jest całkiem inne życie. To jesteście wy, ale w innym życiu. To jest po prostu piękna przygoda, jeśli podejdzie się do tego w odpowiedni sposób. Jeśli jestem otwarty, jeśli jestem pozytywnie nastawiony, jeśli nie wartościuję, a wy to jesteście tacy głupi, a my to w Polsce, a ja mieszkam w Warszawie, a ja chodzę do Staszica. A oni nie słyszeli w ogóle o, że o Polsce, nie mówiąc już o Warszawie czy o Staszicu. Natomiast oni żyją swoim fajnym życiem gdzieś tam w małej społeczności i wy jesteście częścią tej społeczności. Jeśli chcecie w to wejść, proszę bardzo, zapraszamy was. Natomiast jeśli ktoś jedzie, bo tutaj sobie z czymś nie radzi, albo tato chce, żeby on się zmienił, bo jest taki nieznośny, no to ten program nie jest dla was. To może być naprawdę super program, może zmienić wasze życie, ale my potrzebujemy kandydatów z odpowiednim nastawieniem.
Następne pytanie. Ile kosztuje wymiana?
Ten program jest dofinansowany przez rząd amerykański, który płaci za czesne w szkole, także nie musicie płacić czesnego w szkole. Rodzina goszcząca, która was gości, jest ochotnikiem, więc nie dostaje za to żadnego wynagrodzenia. Pytanie więc, za co płacicie? Dlaczego ten program nie jest bezpłatny? Program nie jest bezpłatny, ponieważ pracuje przy nim cała masa ludzi, bez których program nie mógłby być zrealizowany. To są ludzie w fundacji, to są regionalni dyrektorzy, którzy mają pod kontrolą swój obszar, najczęściej kilka stanów. To są lokalni koordynatorzy, którzy zajmują się bezpośrednio szukaniem rodzin, załatwianiem miejsca w szkołach i potem nadzorem nad realizacją programu, żeby uczniowi się nie działa krzywda. No i to jesteśmy my w Polsce, którzy poświęcamy bardzo dużo czasu i serca po to, żeby Was przygotować do odpowiednio do wyjazdu i po tym, jak jesteście w Stanach, żebyście mieli dobry program.
Cena programu to jest około siedem osiem tysięcy dolarów za dziesięć miesięcy, za cały program. W tym jest organizacja waszego pobytu, znalezienie rodziny, załatwienie miejsca w szkole. Jeśli mieszkacie u rodziny, dostajecie tam wyżywienie oprócz lunchów, które samodzielnie opłacacie sobie w szkole. W tym jest ubezpieczenie, cała nasza praca w Polsce, testy językowe, interview, przygotowanie do wyjazdu, cały serwis, obsługa, pomoc w czasie, kiedy jesteście w Stanach. I ze strony amerykańskiej to jest odbiór z lotniska przez rodzinę goszczącą, nadzór lokalnego koordynatora nad realizacją programu, to jest pomoc fundacji w razie, kiedy macie jakieś problemy, to jest ubezpieczenie medyczne od kosztów leczenia i od odpowiedzialności cywilnej podczas gdy jesteście w Stanach. Dodatkowymi kosztami do tego to jest wpis do systemu SEVIS, który jest niezbędny do wizy. On obecnie kosztuje dwieście dwadzieścia dolarów. To jest wiza amerykańska, wiza J jeden, jeśli jedziecie na program wymiany kulturowej, to jest sto sześćdziesiąt dolarów. To jest kieszonkowe, które musicie mieć tam na miejscu trzysta czterysta dolarów miesięcznie. Byłoby dobrze, gdybyście mieli do dyspozycji swojej. To jest bilet lotniczy, w zależności od miejsca, do którego lecicie, to jest trzy cztery tysiące złotych.
Ile najlepiej przed wymianą zacząć się przygotowywać i kiedy zacząć aplikować?
Najlepiej zgłosić się we wrześniu, w październiku, czyli na początku roku szkolnego, bo to wtedy na spokojnie zaczynamy, otwieramy aplikację. Wy macie sporo czasu, żeby tam wszystkie formalności załatwić. No i tak.
Często też jest jakaś zniżka za wczesne wysłanie aplikacji.
My też wtedy na spokojnie pracujemy, mamy więcej czasu, żeby podpowiadać na pewne pytania. Nie ma takich problemów, że na przykład, nie wiem, w ostatniej chwili się okazuje, że gdzieś jest problem z waszymi szczepieniami, doszczepieniem i tak dalej. Tylko spokojnie macie dużo czasu, żeby wszystko sobie poukładać i poogarniać. Ja myślę, że to jest optymalne.
Tak, zostawiamy też więcej czasu wtedy na wypełnianie aplikacji. Wtedy nie trzeba się spieszyć. Czasami, jeśli już mija jakiś termin, a ktoś się zgłasza na ostatnią chwilę. Ostatnio rekordzista zrobił aplikację w dwa dni.
Nie róbcie tak.
Nie róbcie tak. Jeśli przyjedziecie, przyjdziecie do nas jesienią, to jest łatwiej. Poza tym jest dosyć dużo rodzin goszczących, które już czekają na jakieś aplikacje, a one pomału spływają, ponieważ większość osób zapisuje się zimą i wczesną wiosną. Także jesienią jest więcej rodzin goszczących czekających na, na aplikacje, a tych aplikacji jest naprawdę niedużo, czyli wasze szanse na znalezienie fajnej rodziny, takiej naprawdę zaangażowanej, która czeka już na aplikację, jest większa, jeśli zgłosicie się do nas jesienią.
Czy są krótsze lub dłuższe wymiany, na przykład na sześć miesięcy albo dwa lata?
Jest tak, że można też pojechać na pół roku, ale szczerze to trochę odradzamy. W sensie zazwyczaj jeżdżą na pół roku osoby, które nie mają wyjścia, czyli na przykład już są przysłowiowo za stare, czyli już przekraczają zaraz ten, ten osiemnaście i pół, albo za późno się zgłosiły. Moje doświadczenie też jest takie, że jak byli exchange, którzy pojechali na pół roku, to wszyscy przedłużyli te, Te programy i zostali do końca roku, bo po, po, po pół roku dopiero czujecie się tak naprawdę swobodnie, wiecie, co się dzieje, wiecie, co i jak, wasz angielski zaczyna być super.
Jeśli jesteście na programie semestralnym, to jak zaczyna być fajnie, to musicie jechać na lotnisko i wracać do Polski. Ten program półroczny, semestralny można przedłużyć o kolejne pół roku, jeśli jedziecie na program semestralny zaczynający się jesienią. Jeśli jedziecie w styczniu do czerwca, no nie ma jak przedłużyć, bo są wakacje i musicie wracać. Program semestralny jest możliwy, ale polecamy go tylko osobom, które koniecznie chcą nadrobić materiał w polskiej szkole i łatwiej im to będzie zrobić, jeśli nie będzie ich przez semestr, albo z jakichś względów nie mogą jechać na program dłuższy. Możliwe są programy dłuższe. Ten program, o którym mówimy, program wymiany kulturowej, wyjazd na wizie J jeden, jest możliwy maksymalnie przez rok. Czyli jeśli chcecie zostać w Stanach na kolejny rok, bo na przykład byliście w jedenastej klasie, a chcecie zrobić high school diploma w kolejnym roku, jest to możliwe, ale musicie wyjechać już na program na inną wizę, wizę studencką F jeden. Ten program jest droższy, ponieważ samodzielnie musicie zapłacić za czesne w szkole, samodzielnie płacicie też rodzinie. I wtedy widzicie różnicę w cenie, ale też różnicę w waszym wyborze, ponieważ w programie F jeden wybieracie konkretną szkołę. Rodzina jest wtedy wtórna do wybranej szkoły. Jeśli chcecie nie tylko program wymiany, ale też zdobycie matury zagranicznej czy matury międzynarodowej, dalsze studia, czy za, za granicą, czy w Stanach, w Kanadzie, w Australii, czy w Europie, też się tym zajmuje.
Czy rodziny są w stu procentach sprawdzone oraz czy ma się jakikolwiek wpływ na wybór host rodziny?
Nie macie żadnego wpływu na wybór host rodziny, chyba że, o dobra, jest opcja direct placement. Direct placement polega na tym, że macie upatrzoną rodzinę amerykańską, na przykład, nie wiem, ciocia, wujek mieszka od lat w Ameryce i mają sąsiadów na przykład, czy Amerykanów, tylko ważne jest to, że to muszą być Amerykanie w takim sensie, że oni mówią w domu po angielsku.
Amerykanów. To może być też wasza, wasza rodzina bliska, ponieważ jest wywiad z tą rodziną i jeśli się fundacja dowie, że to jest wasza rodzina, no sorry, ale to jest wymiana kulturowa.
Tak.
Jaką wymianę kulturową możesz mieć ze swoim wujkiem?
Nie masz.
Nie masz.
Ale czasami zdarza się tak, że właśnie na przykład macie jakąś rodzinę i ta rodzina zna kogoś, i czy na przykład ktoś był i ma inną rodzinę goszczącą, więc wtedy e, mówicie nam o tym, że macie taką rodzinę, która chciałaby Was gościć. My podsyłamy dane tej rodziny do fundacji i oni weryfikują, czy na przykład w okręgu tej rodziny jest szkoła, która wzięłaby exchange'a.
Fundacji?
Jeśli chodzi o program J jeden, poza tym Direct Placement nie macie żadnej możliwości wyboru konkretnej rodziny i to tłuczemy i powtarzamy i podkreślamy Od pierwszej rozmowy wstępnej do szkolenia, które zaraz mamy.
Wyboru konkretnej rodziny. Rodzina wybiera Was, czyli Wasza aplikacja jest wysyłana do, do Stanów, do fundacji. Fundacja udostępnia je, tą aplikację chętnym rodzinom, które chcą gościć kogoś i rodziny przeglądają sobie aplikację, mówią, o, tu jest taka sympatyczna dziewczyna z Polski, o, jeździ na, kon, na koniu, my też jeździmy konno, o, to taki miły list, tak, zdjęcie też sympatyczne, no zobaczymy, co ona tutaj napisała. Także to rodzina wybiera Was.
Natomiast też spokojnie, to nie jest tak, że nie wiem, fundacja bierze pierwszych lepszych psychopatów z ulicy i nie wiadomo, do kogo się trafi, to są rodziny weryfikowane.
Nie, nie.
Czyli jeśli taka rodzina zgłasza się do, że, że chce gościć kogoś do Fundacji Amerykańskiej, dlatego też właśnie ten program tyle kosztuje, bo Fundacja Amerykańska też weryfikuje te rodziny. Te rodziny muszą być weryfikowane przez Departament Stanu na przykład pod względem bycia niekaranym. Lokalni koordynatorzy przychodzą do domu tych osób, rozmawiają z nimi, patrzą, czy jest czysto, na motywację, dlaczego chcą gościć i tak dalej. Taka rodzina też wypełnia aplikację, potem macie do niej dostęp już jak ta rodzina Was wybierze. Wy nie macie możliwości odrzucenia placementu, chyba że nie chcecie być na przykład w double placement tak zwanym, czyli nie chcecie mieszkać jeszcze z innym exchange'em.
Mogą być różne rodziny goszczące, mogą być rodziny z dziećmi, mogą być rodziny bez dzieci, to może być samotna osoba z dziećmi, też jest traktowana jako rodzina goszcząca.
Następne pytanie odnośnie również rodzin. Czy organizacja może zmienić host rodzinę, jeżeli coś jest nie tak, albo przed wyjazdem, albo w czasie wyjazdu? I czy jest osoba podczas wymiany, do której można się zgłosić, jeżeli macie właśnie jakieś problemy z rodziną albo ogólnie jakieś zażalenia?
Na miejscu macie zawsze opiekę lokalnego koordynatora. To jest osoba, która zazwyczaj czuwa nad kilkoma exchange'ami z fundacji.
Z fundacji.
To jest taka osoba, która na miejscu czuwa też nad wami, czyli jeśli na przykład jest coś, co wam nie odpowiada w rodzinie goszczącej, albo w ogóle ogólnie macie jakiś problem, z którym, o którym nie chcecie koniecznie porozmawiać z rodziną goszczącą, lokalny koordynator jest na miejscu i on czuwa nad tym, żeby wszystko było ok, zawsze z taką osobą możecie porozmawiać. Czy możemy zmienić rodzinę przed albo po?
Mhm.
No jest czasami taka możliwość, natomiast to musi być jakiś y, bardzo konkretny powód i też nigdy nie jest tak, że wy mówicie nim na zasadzie, o, jest za mały domek, zmieniam rodzinę, nie podoba mi się.
Mhm.
Nie. To musi być naprawdę jakiś taki ważniejszy powód. Jeśli po prostu jest jakiś konflikt, czy coś nie gra, to zazwyczaj lokalny koordynator stawia zawsze na mediację, czyli najpierw próbujecie pracować nad rozwiązaniem problemu, konfliktu i dopiero jeśli to nie przyniesie żadnych efektów, to też się bardzo rzadko zdarza, dopiero wtedy można myśleć o zmianie rodziny, co też trochę czasu zajmuje, wiadomo, no bo to są procedury, to co mówiłam, to skanowanie tych rodzin, weryfikowanie ich, uzupełnienie aplikacji, to wszystko trwa.
Natomiast no.
Natomiast jeszcze ważna rzecz, że nie ma, nie ma co też jakoś cwaniakować, że właśnie nie podoba mi się ten domek, to poszukam powodów na zmianę rodziny, bo, jeśli, bo możecie trafić do jeszcze mniejszego domku, to raz, a dwa, Możecie zmienić rodzinę tylko raz.
Tak.
Jeśli za drugim razem też dojdzie do zmiany rodziny, bo znowu Wam coś nie pasuje
To znaczy, że coś z wami jest nie tak i program chyba nie jest dla was.
i wtedy program się kończy.
My po to robimy takie szkolenie, jakie będzie za, za chwilę, dosyć szczegółowe i dla uczniów, i dla ich rodziców, żeby uniknąć konfliktów, które mogą być, żeby wcześniej uczulić ich na pewne zachowania, które powinni robić, a także na takie, które nie powinni robić, jeśli chcą, żeby ten rok był jednym z najlepszych w ich życiu.
Za co płaci host rodzina, a za co płaci exchange student? Bo właśnie było dużo pytań, czy na przykład jak się leci na wymianę, to trzeba sobie samemu jedzenie kupować, czy trzeba na przykład płacić, jak się jeździ na wycieczki z host rodziną i takiego typu pytania.
To też w dużej mierze zależy od podejścia rodziny goszczącej. Natomiast generalnie oficjalnie jest tak, że płacicie sami za lunche, natomiast nie płaci w szkole, natomiast nie płacicie za jedzenie takie w domu i to jest na bank. Z tymi lunchami czasami jest tak, że rodziny goszczące mówią, że a nie wiem, mam jeszcze trójkę innych dzieci, im płacę za lunch, tobie też będę płacił.
Nie można tego oczekiwać.
Natomiast nie można tego oczekiwać. Jeśli chodzi o wyjazdy, takie wycieczki, zazwyczaj jest tak, że wy płacicie sobie za swój bilet lotniczy.
Zwykle oni organizują wszystko na miejscu, jakieś hotele, jedzenie i tak dalej, to jest w ich gestii, a wy płacicie za bilet lotniczy.
No i musicie zapewnić sobie jakieś swoje kosmetyki, przybory toaletowe, takie rzeczy. No to wiadomo, że kupujecie to sami we własnym zakresie.
Niektóre rodziny są bardzo hojne, zabierają swoich, swoich uczestników na wycieczki. Niektóre zabierają je na rejsy takim wielkim cruiserem albo gdzieś na jakąś zagraniczną wycieczkę. Są takie rodziny, ale też nie możecie oczekiwać od tego, od nich tego, że przyjechałam do Stanów, no to teraz mnie woźcie, nie byłam jeszcze w Nowym Jorku, nie byłam w Waszyngtonie, nie byłam w Kalifornii, no to kiedy, kiedy do Nowego Jorku, kiedy do Waszyngtonu, kiedy do Kalifornii. Tego nie możecie oczekiwać. Nawet jeśli rodzina nie zabierze was dalej niż w, w obrębie ich stanu, jakieś parki narodowe, jakiś wyjazd gdzieś weekendowy, to i tak będziecie mieli naprawdę dobry czas. Czas na zwiedzanie Stanów jest zwykle po zakończeniu programu, kiedy zachęcamy rodziców, żeby przyjechali po was, odbierają was od rodziny goszczącej, podpisują deklarację, że już wy zakończyliście program, jesteście pod opieką rodziców, możecie wtedy jechać do Meksyku na rejs, do Kanady, na Karaiby, gdzie tylko was oczy poniosą. Ok, to my mamy teraz też pytania do ciebie, Dario.
Dobrze.
Chcielibyśmy zapytać, dlaczego zdecydowałaś się na udział w programie?
Powiem tak. Myślę, że pierwszym powodem będzie to, że po prostu ja zawsze lubiłam angielski i jakoś w tym angielskim zawsze byłam dobra, to był zawsze mój ulubiony przedmiot w szkole, zawsze jak oglądałam filmy, to tylko po angielsku, jakoś się po prostu tym językiem interesowałam i chciałam go po pierwsze podszkolić, a po drugie też jakoś tak, nie wiem, odkąd pamiętam, ciągnęło mnie do Stanów, ale nie w takim sensie, że o Boże, pojadę, będę miała życie jak w High School Musical, to nie o to mi chodziło, tylko po prostu jakoś mnie tak interesowało, jak oni tam faktycznie żyją I stwierdziłam, że chciałabym tego osobiście doświadczyć.
Ale to akurat nie się działa w dwie strony, bo z kolei moją motywacją było to, że ja nie przepadałam nigdy za angielskim i tak, i chciałam pojechać, nauczyć się mówić po angielsku i mieć to jakoś tak temat zamknięty i już zawsze potem nie mieć z tym problemu.
O, naprawdę? <laughs> Ale to bardzo dobry pomysł.
Czyli chciałeś nauczyć się angielskiego.
Tak. I chciałam po prostu doświadczyć prawdziwego amerykańskiego życia i zobaczyć, jak żyją.
Doświadczyłaś tego?
Tak, definitywnie. Miałam najlepsze doświadczenie.
Jak, jakie widzisz korzyści teraz, jak wróciłaś do Polski?
Korzyści? No, przede wszystkim oczywiście mam teraz mnóstwo znajomości w Stanach, co wiem, że na pewno mi się kiedyś w życiu przyda, jak nie wiem, będę chciała wyjechać na studia czy coś, to zawsze będę tam miała taką drugą rodzinę. No i też na pewno właśnie zmieniłam się jako osoba, nabrałam mnóstwo chęci do życia, jakby teraz mam w sobie tyle energii, że po prostu mogłabym iść na ulicę i przytulać ludzi i mówić im, że wyglądają pięknie, bo po prostu naprawdę czuję się jak totalnie inna osoba. Mogę powiedzieć też, że definitywnie, że tak powiem, odnalazłam siebie na tej wymianie trochę, no bo jednak to było dziesięć miesięcy nowych doświadczeń, nowych wyzwań każdego dnia, dokładnie, więc to była po prostu idealna jakby okazja do rozwoju osobistego.
Inne życie.
Bo właśnie nabrałam takiego podejścia do życia, tak się mówi, podejścia, tak. Staram się być dużo bardziej pozytywna, otwarta na ludzi, nie boję się mówić, co myślę teraz, a miałam z tym duży problem przed wymianą. Jestem swoją najlepszą wersją teraz dzięki wymianie.
Dziękujemy bardzo za to, że oglądaliście nasz materiał.
Tak, dziękujemy.
Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy na wiele pytań. Gdybyście mieli więcej, zapraszamy do Darii. Też
Dziękuję za oglądanie, także elo, do zobaczenia.
pozdrawiamy, zapraszamy.